Zdrowy styl życia, regularny ruch i regularne badania to, jak przekonuje hasło Ministerstwa Zdrowia, plan na długie życie. Skupmy się na ruchu. Dlaczego jest tak ważny?
Aktywność fizyczna to swego rodzaju recepta, która pozwala nam na długie życie w zdrowiu. Dlaczego? Dlatego, że aktywność fizyczna, oddziałując na nasz cały organizm, pozwala nam uniknąć bardzo wielu chorób cywilizacyjnych, między innymi chorób nowotworowych, ale także cukrzycy, chorób układu sercowo-naczyniowego i wielu, wielu innych.
Podkreślmy, że nie chodzi o wyczynowe uprawianie sportu. Najważniejsza jest regularna aktywność fizyczna.
Ile razy wewnętrzny głos mówił ci, od jutra biorę się za siebie, a potem nic z tego nie wynikało. Znamy to wszyscy, dlatego nie narzucaj sobie zbyt wyśrubowanych planów. Zamiast siedzieć przy smartfonie w tramwaju, ostatnie dwa przystanki przejdź. Zamiast siedzieć przy biurku wykrzywiając kręgosłup, możesz pracować stojąc. Do tego wystarczy mebel o odpowiedniej wysokości. Budzik może ci przypomnieć nie tylko, że pora wstać do pracy, ale również, że musisz sobie zrobić pięciominutową przerwę w pracy, na przykład na spacer czy ćwiczenia. Lubisz siedzieć przed telewizorem? Nikt ci nie broni, ale przerwę reklamową wykorzystaj na przykład na rozciąganie. Apetyt na ruch rośnie w miarę ruszania się. Dlatego skorzystaj z tańca, siłowni na świeżym powietrzu, pływania. Lecz nie forsuj się. Z dnia na dzień nie staniesz się wyczynowym sportowcem. Jeśli pojawią się wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem lub fizjoterapeutą, aby pomógł ci dopasować odpowiednią dla ciebie formę rekreacji.
Wygodnie ci? Wiem, fotel jest miękki, kanapa taka, że nie chciałoby się z niej wstawać przez całe życie, ale to chyba jest słaby pomysł, prawda?
Zalegając na tej kanapie, no, narażamy się na bardzo wiele e, chorób. Należy pamiętać, że brak aktywności fizycznej e, zazębia się z innymi czynnikami, które powodują zwiększenie chorób nowotworowych, chorób cywilizacyjnych i e, one się nam pomnażają. To znaczy, jeżeli nie ma tej aktywności fizycznej, leżymy sobie cały czas na tej kanapie, mamy nieprawidłową dietę, źle się odżywiamy, to niestety ryzyko chorób zwiększa nam się bardzo istotnie.
No, zatem najlepiej ćwiczyć na przykład w towarzystwie najbliższych. E, warto namówić ich do wspólnej aktywności. No ale jak odciągnąć dzieci od komputera i namówić, żeby wskoczyły na rower czy ubrały rolki?
Tak naprawdę powinniśmy sami świecić przykładem i pokazać naszym dzieciom, naszym najbliższym, że można ćwiczyć, że nie jest to syzyfowa praca, że jest to coś, co nie przychodzi z ogromnym wysiłkiem, ale można ją wbudować w taką naszą naturalną aktywność. To nie jest coś, co musimy robić intencjonalnie, mieć jakieś nie wiadomo jakie oprzyrządowanie, tylko chodzi o to, aby przejść jeden przystanek więcej, wsiąść na ten rower, Nie korzystać z windy, chodzić po schodach. To jest taka aktywność fizyczna, która jest dla nas zupełnie naturalna i, i prawdziwa.
Ważne jest również to, ile czasu poświęcamy na ćwiczenia.
Aby być zdrowym, powinniśmy dziennie spędzać godzinę na umiarkowanej aktywności fizycznej, jak spacer czy jazda na rowerze, lub trzydzieści minut na intensywnej aktywności, jak na przykład ćwiczenia siłowe. Warto ćwiczyć z ciężarami. Na szczęście nie muszą być to od razu hantle z siłowni, te można zastąpić butelkami z wodą, które mają dużą zaletę. W zależności od stopnia zaawansowania można do nich dolać wodę lub ją odlać. Krzesło raczej nie kojarzy nam się z treningiem, ale wystarczy odrobina kreatywności, aby zmieniło się w przyrząd z klubu fitness. Najprostszym ćwiczeniem jest wykonywanie pompek, przysiadów czy wykroków w oparciu o siedzisko. Jak już nam się uda, wystarczy tylko z każdym treningiem zwiększyć liczbę powtórzeń. Z ćwiczeniami możemy wyjść ku zazdrości sąsiadów na klatkę schodową. Schody to idealne miejsce do ćwiczeń cardio, które dotleniają organizm i poprawiają pracę układu krążenia. Przydatne są też książki. Książka położona na głowie to nie tylko atrybut początkującej baletnicy. To ćwiczenie w pozycji kucznej wymusi na nas utrzymanie równowagi, co jeszcze bardziej zaangażuje nasze mięśnie. Jak widać, własny dom można zmienić na całkiem wygodną siłownię.
Ćwiczenia w domowym zaciszu to jest genialny pomysł, ale nie ukrywajmy, że i tam też możemy nabawić się kontuzji. Na co powinniśmy uważać?
Tak naprawdę taka aktywność fizyczna powinna być dostosowana do naszych możliwości, to znaczy do naszego wieku, do naszej aktualnej sytuacji zdrowotnej. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy możemy podjąć jakąś aktywność fizyczną w momencie, kiedy mamy inne jakieś dodatkowe obciążenia w postaci na przykład choroby, należy wtedy zasięgnąć porady lekarza czy fizjoterapeuty i zapytać się, czy dany rodzaj ćwiczenia będzie dla nas ok, wystarczający.
Nie pozostaje nic innego, jak skorzystać z tej recepty na długowieczność i zamienić domowe pielesze w domową siłownię.